A propos tych kibiców, tutaj nie zapominajmy o jednej rzeczy, że my jesteśmy z Nysy. Chyba najostrzejsi kibice w lidze, jeśli komuś się coś nie podoba. I to w różne strony to idzie czasami. A akurat ostatnio na nasze szczęście sprawiamy przyjemności kibicom, może oprócz tam paru ostatnich potknięć. Więc jakby dla nas presja kibiców jest codziennością, jakby taką, że w sensie nie przeszkadza nam to, wręcz przeciwnie, nam to pomaga, bo u nas też jest zawsze pełna hala w Nysie, zawsze kibice dają z siebie 100% w dopingu i to jest mega budujące. No a tym bardziej tutaj, jak jest pełna hala, nowa hala, w ogóle piękny obiekt. Jak pamiętam tutaj 2 lata temu, 3 lata temu, jak tutaj grałem, to jest w ogóle bez porównania. Przepiękny obiekt naprawdę. A co do meczu, tak naprawdę to się mogło skończyć 3-0 w obie strony, bo i Olsztyn mógł to wygrać, może nie 3-0, ale za 3 punkty i równie dobrze my to mogliśmy wygrać. Dużo było zwrotów akcji w tym meczu bardzo, że gdzieś my prowadziliśmy paroma punktami, Olsztyn nas doganiał i potem znowu oni odskakiwali, my do nich doskakiwaliśmy z powrotem. Dużo było takiej gry też punkt za punkt, zacięte końcówki zresztą jak widać, no praktycznie każdy set oprócz pierwszego tam kończył się na przewagi albo po równym wyniku. No świetna gra dzisiaj, wydaje mi się, że i naszego zespołu, i zespołu z Olsztyna, bo wydaje mi się, dobrze się to powinno oglądać. Nie wiem, z perspektywy boiska to zawsze to inaczej <laughs> wygląda, na pewno. No i myślę, że jeśli poprawimy jeszcze parę elementów, to możemy wrócić naprawdę na bardzo dobre tory.
Bardzo mnie cieszy, że obiektywnie patrzą ludzie z boiska i oceniają ten mecz jako kosmos. Bardzo mnie cieszy, że po raz kolejny grałem w tym kosmosie. Cieszy postawa zespołu. Mimo przegranego meczu w pierwszym secie naprawdę zaprezentowaliśmy tego, czego nam zazwyczaj brakowało, czyli takiego ognia i woli walki. Każdy chciał wygrywać na boisku. Mogę tutaj dać przykład, jak Josh wyleciał za bandy. Tak jak wspomniałeś, szkoda tych dwóch punktów. Drugi set mógłby to być game changer. Prowadziliśmy praktycznie cały set. W końcówce jeden niefortunny błąd i straciliśmy kontrolę nad tym drugim setem. W konsekwencji wynik był po jeden i później już drużyna z Nysy zaczęła grać swoje. My troszeczkę odpuściliśmy. Niko Szerszeń musiał zejść z boiska. Mieliśmy troszeczkę turbulencji w tych następnych setach. Chciałbym, żebyśmy awansowali do tych playoffów, a strata punktów w dzisiejszym meczu naprawdę może w tym zaważyć.
Nie wiem, czy mają mój charakter, ale ja chcę mieć taki zespół, który się bije, nie poddaje się, od czasu do czasu zrobi jakąś tam delikatną siatkarską awanturkę. To jest sport i ja potrzebuję tych emocji. My się karmimy tymi emocjami. Oczywiście po jednej i po drugiej stronie było nerwowo, ale ja myślę, że kibice też przychodzą po takie rzeczy. No takie życie jest trenera i ja tam nie będę narzekał. Ja mam nadzieję, że Gracze, którzy są chorzy, ewentualnie kontuzjowani, wrócą jak najszybciej do treningu i pomogą nam w następnych spotkaniach. Tak to w życiu jest. My szukamy z moim prezesem Robertem, z naszym prezesem Robertem Pryglem graczy głodnych i u nas jest każdy głodny, każdy chce grać, każdy ma ambicje grać i ja wiem od samego początku, powtarzam, że mam bardzo wyrównany skład. To jest wielki atut, ale też wielki ból głowy przed każdym meczem, bo tutaj wszyscy zasługują na to, żeby być na boisku. I to nie jest, proszę mi wybaczyć, żadna kurtuazja z mojej strony.